Mam nadzieję, że jesteś gotowy, panie P. Nadchodzę. Idę po ciebie.
Nice.
Nej.
Coraz, coraz bardziej fa... O Jezu, kto to? <laughs> Ktoś tu samochodem jeździ.
Co tam się stało?
Halo, a licencja jest? A licencja?
Nie ma licencji.
Nie ma.
Nie ma.
E, dobra. <clears throat> Mój głos siada, ale to nic. E, Krystianie, e, no po prostu.
Gdzie siada?
Mam e, orangę key.
Pan Kronimek tu już otworzył. Po co była deska? Tu ja nie pamiętam.
A ja nie wiem, ja w to pie- najpierwsiejszy raz gram w to.
A pamiętam. A pamiętam. Najpierwsiejszy, tak?
Tak. E,
Tu możesz przyjść chyba, Olu, bo tu chyba można było wyciągnąć itemek.
mm.
Widzisz, patrz, tam poszedł już taki z cukiereczkami.
Ale, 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 ale ja mam pomarańczowy klucz.
Tu musimy... No to tu jest, no przecież tu, no, Ola.
Ale ja się boję wejść do tego gościa z nożem.
To idź z drugiej strony i zabierz mu ten. No, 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 no.
Ale to jest mądre.
Ja odwracam, pa. No, no, no dawaj, dawaj.
Nice.
O, wzięłaś? Dobra.
No wzięłam.
To teraz tak, ty potrzebujesz zasilanie, to tu idziemy.
<laughs> Dobra, idę, idę.
Olulu.
<clears throat> Boże!
Olululululu. Tu jest zasilanko.
Ty słyszysz, jak mi się głos łamie dzisiaj?
Ty jesteś załamola. O, przyszedł przyszedł karna, karnawał.
No halo, no. A czekaj, nie, bo ja... Halo, bo ja mam biały klucz, no jak ja mam na biały klucz? A nie, dobra, kliknęłam, użyłam, dobra, nieważne.
No, gościu pajacował, gościu pajacował i umarł.
Głupia jestem. O Boże, co tam się dzieje?
Więc no. Nie wiem.
Um, okej, okej, dobra.
Chodź Ola, chodź Ola.
E, dobra, idę, idę. A, tu jakiś młot.
I idę je.
Nie wiem gdzie. O, tutaj coś jest do podniesienia.
Chodź, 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 chodź do głównego tego.
Naboje.
Chodź do głównego cyrku.
Do namiotu?
Tak, do namiotu.
Dobra. O, hej. <laughs> Cześć.
Hej, patrz.
Co tam?
Ja tu wezmę sobie kluczyk, a ty weź sobie to narzędzie.
O, a ja wezmę drugi kluczyk. No i super.
Ty weź drugi kluczyk, super.
No i superaśnie.
Dobrze.
I robimy to.
No i bardzo dobrze, Olu.
E, gdzie to było?
Przy głównym wyjściu już.
Dobra. Kliknęłam.
Ja mam młoteczek, bardzo dobrze, Olu.
Gdzieś jeszcze tego potrzebuję?
Yy,
Papa.
chyba nie. Ja mam młotek, mogę otworzyć tej. Potrzebujemy chyba tylko kodu, wiesz?
Tylko kod. Kod jest tutaj, ale kod... A, pistolet pewnie potrzebujemy strzelić, tak? Nie. Tak, pistolet jakiś taki na wodę.
Pistolet na wodę, tak. Taki na wodę.
O, mygy, gdzie jest pistolet na wodę? <laughs> O.
Tego niestety, Olu, nie pamiętam. <laughs> Ale wiem, że był w dru- A, wiem gdzie, chyba w sejfie był.
Hmm.
W, w, a, tak. Po, za przejściem był w drugiej części mapy, tu był.
Dobra, ale nie mamy złotego klucza, nie mamy złotego klucza.
Już, już otworzyłem, już otworzyłem złotym.
Już otworzyłeś? Już idziesz z pistoletem?
A tu musisz mieć, masz ten szary klucz?
Mam.
To chodź, to chodź.
Idę.
Tutaj musisz go użyć, kotek.
Idę. Idę.
Tu.
Miał.
Miał, albo nie miał. Tu. I teraz za, patrz, idziesz?
O Boże, co się stało?
Idziesz za?
Boję się. No, kliknęłam, już mam.
No po co? No już. No dobrze, idziemy i chodź.
No i siema. <laughs> To fajny w sejfie, fajny w sejfie.
No i siema. W sejfie, w sejfie, yo.
<laughs> Cudownie. <laughs> Dobra, chodź, chodź.
Nie no, jak, ja nie mówiłem, że w sejfie jest.
Idziemy.
Ty, ty mówiłaś coś o sejfie.
Ty powiedziałeś, że jest w sejfie.
Ja, ja już otworzyłem. Dobra, nie wiem, nie pamiętam. O, plik, pod tobą.
Tudu. A, e, dawaj.
<laughs> Ta, tamtędy, bo tam był klaunik.
Idziemy. A ja nie wiem, gdzie on był. Hatfuna klauna, nie wiem, gdzie on jest.
O, aż tak.
Tak.
Gdzie ty idziesz? Tu, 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 tu. A, dobrze, może być, może być. Dobrze, może być.
Co ty robisz? Hej, kod mam już.
Widzę, że, widzę, że, widzę, że Kroni mi się chowa ze zwierzakiem w tym, w klatce. Niech będzie w takim razie.
Pa, open, open jest.
No. Idziemy, Ola, idziemy.
A! Klaun był za tobą. <laughs>
B!
Dobra, e, halo, halo, fabuła, fabuła.
Panie P, jestem... Kim jesteś? Eee, Zizi, jesteś zainfekowany? Jestem kucyk. Nie rozmawiam z zainfekowanymi. Żartowałem, tak naprawdę to zainfekowani nie mówią. Racja, wiedziałem! Jestem Zizi, a to mój przyjaciel Kucyk. Pony. Jestem Koneko-chan. Co tutaj robicie? Przyszliśmy tu szukać ocalałych. Mamy bezpieczne miejsce. O, spójrzcie. On też ma przyjaciela. To nie przyjaciel, to jeden z nich! Nie martw się. Załatwię to.
Ale masz drewniany miecz. A.
Moja wina, moja, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Przestań.
Chodź z nami. To miejsce jest niebezpieczne.
Czekaj, bo oni jeszcze grają.
Nie to miałem.
Ojej.
Miałem wybrane B. <laughs> Miał być A, miał być tak.
Fatality.
No to nieźle. To nieźle.
<laughs>
Pozdrawiam, Mateusz. Ma mamy, zobacz, mamy w teamie Jezusa. Mamy Krakena.
Mhm.
Mamy Hydrę.
Mhm.
I mamy różową kobitkę w samochodzie.
Transwestytę.
Patrz, <laughs> jaki piękny team. O Boże.
Piękny team.
Najpięk...
Szukamy Ola rzeczy.
E, mm, no tak jak zazwyczaj, <laughs> Krystianie. O halo, zielony klucz, tu jest złoty klucz.
No szukaj, szukaj.
E, gdzie, em, gdzie, gdzie M safe jest?
Gdzie M? Sejfo?
Safe'o, tak.
Który?
Złoty.
W kibelkach.
A gdzie są kibelki?
Yy... Kibelki są w...
O! I! Pa!
Kibel... Kibelki Olu są obok yy, kolejki.
Mhm. Aha.
Stoję przy nich.
Dobra.
Tu.
E, o, cześć, cześć, dzień dobry.
Tu, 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 tu.
O, Panie Jezu mi drogę pokazuje.
Dzień dobry. Tutaj, tu i tu masz sejfik.
Nice.
Tu masz młotek i młoteczkiem tutaj możesz...
O, ale super. Mogę cię uderzyć?
Ty nie bij mnie, halo. Halo, co to za problemy w związku? I masz ten młoteczek.
Tada! O, dobra. A co z...
I tym młoteczkiem możesz otworzyć wyjście.
Dobra, dobra.
Jeszcze tylko kod nam potrzebny.
Już? Taki speedrun robimy?
No.
O Jezus...
O, już ktoś deskę wziął?
Jezus Maryjo.
Um,
He, to potrzebujemy jeszcze balonika do strzelania. Gdzie my ostatnio go braliśmy, Ola? A, za tym było.
na, na kolejce.
To klucz, klu, klucz energetyczny, ale ktoś już go wziął.
Klucz. Hmm.
Klucz, klucz. Pytanie, czy ktoś już to tam odblokował. Hmm, tą kolejkę. Mnie tam nie ma jeszcze.
Nie mam pojęcia. E, tak, tak, ktoś już wziął.
Odblokował. I wziął, dobra, to poszedł już po kot.
Tak.
To chodź, staniemy sobie już tu.
No to idziemy. Ale fajnie, ale przyjemnie. Mówiłam, że to jest dream. No bo nie, nie dręczcie świnki, proszę was.
Dream Team. To jest świnek.
Chodź tatu, kto ma, kto ma, kto ma otwarcie?
To jest Świnkenson.
Kto ma otwarcie? Kto ma otwarcie? O, nice!
O, proszę bardzo.
Idziemy, ziup!
Ziup.
<laughs> O, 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 traitor! Krystian, mamy traitora!
Jesteś zdrajcą.
Zobacz, a nie będziemy widzieć, kto jest, nie? Zdrajcą.
No, nie wiem, ja nie wiem, jak działa Traitor, nie grałem jeszcze.
Hmm, dobra. Mi nie pokazało, że to ja. Pewnie ty jesteś. Nie zdziwiłabym się.
Czemu ja?
Nie wiem, mam tak...
Czemu tak sobie myślisz, co?
A, mam takie wrażenie.
Mm, super, dzięki.
Czyli tak. Czyli zgadłam. Super.
Nie.
No na pewno. <laughs>
No, Ola, no nie jestem, powiedziałbym ci.
Tak. <laughs> E, dobra, nie ufamy nikomu, Krystian.
E, dobrze, Olu, ale ja nie jestem, bo nie mam nawet opcji, mam tylko kontrol.
No dobra, ale to może masz nóż?
Ja nawet nie wiem, Ola, nawet nie wiem, jak to działa.
Może nóż masz czy coś?
Nie mam nic w ekwipunku, jestem pusty jak... O, mam deskę.
O Jezu, już ukradli tutaj wszystko. Jezu! O!
No.
Dobra, ja ufam Kronimowi, on, on tak jakoś wygląda, wiesz, tak. Mam, wie, wierzę w niego, wierzę w niego.
Legitnie. Ja ustawiłem deseczkę już na pierwszym dachu, jak coś.
Dobra, dobra.
Piggy, Piggy. To, ale to znaczy teraz, że co, że ktoś jest Piggy?
A, nie mam pojęcia. Nie no, słyszę, jak coś łazi. Nie, nie, jest na ze- a słoń jest na zewnątrz, słoń jest na zewnątrz.
To jak działa traitor? Halo?
Nie wiem, dowiemy się pewnie. Weź za mną, nie idź może, bo ja, ja nie ufam nikomu.
To znaczy, że...
Ja mam problemy z, <laughs> z ufnością.
Cześć, Olulu. Nie zrobiłbym ci nic, Olulu.
No nie wiem.
Ja wiem.
No nie wiem.
To już jest deska.
Um, okej, dobra, okej.
Musimy, musimy iść po...
<laughs>
Okej.
Okay. A!
O.
Um, a.
O, shit!
Co się stało? Gdzie jesteś?
Na samym dole przy, przycupnął mnie słonik i świnek. Świnek wchodzi po pierwszym, jakby na pierwszy budynek, jakbyś się pytała.
Wiem. No, no, już tam nie. Gdzie jest?
Nie idź tu, Kronim.
Uh, oh, ups.
Nieważne.
Ups! A, słoń.
Co tam, Olulu? O, już wysadzili.
Ja idę ciastka zabić, bo mnie ciastek wkurza. <laughs> Tak, ciasnek. Y, ciasnek. <laughs> On, on ma kartę i czemu on nie chce otworzyć drzwi?
Czym jest ciasnek?
To jest zdrajca, mówię ci.
Może czosnek?
Nie. O, ale zgasił Kronim, ale pięknie. No idź, otwórz to. Jezus.
Tu, tu, tu.
No otwieraj, gościu!
A gdzie on jest?
Dobra, w końcu otworzył. Jeez. A!
Świnka!
Umarłam! Nie!
To, to on był, to, to...
Ona była! Nie!
Tak, tak. Ona miała nóż.
Różowa. Ja podlazłam pod ten nóż.
Potrzebujemy kodu jeszcze.
O Boże, ja podlazłam pod ten nóż, jak ona go zabijała i mnie też zabiło.
No.
Jezu, uciekaj! Uciekaj od niej! Uciekaj, ona cię zabije!
Ola, a jak myślisz?
Zabiła go!
Kogo?
Kronima! Jak się traitora pozbyć?
Chyba się nie da, Ola.
O Boże, o Boże. A ty gdzie jesteś? O Boże, o Boże, widzę.
Ja jestem w pierwszym...
O!
O! Zablokowałem się na schodach.
<laughs> Widziałam. To co teraz? <laughs> Wygrała!
Traitor uciekł, wygrała. A wszyscy zginęli.
No nie!
Nie!